Masz problem z obstawianiem meczy? Wejdź na stronę twoja wygrana kropka p l lub napisz na Instagram twoja wygrana kropka p l.
Od dwa tysiące piętnastego czy czternastego roku jak zaczął odnotowywać większe wzrosty i coraz większe aż do, aż do przedostatniej hossy i później ostatniej, zobaczyli, że to nie maleje. Liczba posiadaczy wzrasta, wartość wzrasta i tak samo chociażby z Hexem, jak wchodził, że był po zero, tam przecinek zero zero zero, a teraz jest przecinek zero, tak? I będzie po dolarze. Będzie Hex, będzie, bo Hex zrobi do dwóch tysięcy, śmiało zrobi jako projekt Richarda. I szanse mają altcoiny. Niektórzy się upierają, że altki to ryzyko. Na altkach się zarabia najwięcej, bo mają tą tendencję taką dużo lepszą, tak, do wzrostów i, i no i nie ma co dużo pieprzyć. No, tak jak powiedzmy e, Ethereum idzie kilkaset procent, to inne altcoiny idą kilkaset tysięcy procent. O, właśnie, takie porównanie. Jakbym mógł przedstawić chociażby sytuację, która była z Hexem. O tym, o którym mówię, że nie zrobi więcej niż dwa tysiące, to i tak do tego momentu ostatniej hossy zrobił milion procent. <laughs> Milion procent. A są takie altcoiny, które zrobią po parę milionów procent. Co najmniej kilkaset tysięcy procent. Tylko też trzeba wiedzieć, kiedy wejść, kiedy wyjść. I to też częściowo, bo jak wejdziesz dobrze, to pozwala ci to na to, żeby wyjść częściowo i jeszcze zachować mnóstwo tokenów na przyszłość i cieszyć się ogromnym profitem finansowym. Powiedzmy na przykładzie, jak ktoś się zaczyna tym interesować i był taki moment głębokiego dołka w grudniu, przejście moim zdaniem z bessy w hossę, jak zwał, tak zwał, zaczyna się trend, który podnosi cenę, a nie zmniejsza. I w grudniu był ten, to, to jest widoczne na wykresie Bitcoina, ten moment załamania taki, że idzie wykres, idzie, nagle spada, pach, idzie, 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 czyli łapie bok i podnosi się i już wskakuje w ten e, trend wzrostowy, co jest definitywnie przejściem z bessy w hossę, ale <laughs> znam dużo wariatów, co mówią, że to koniec krypto, także solidarność, życzę powodzenia i jak zawsze będę wam pokazywał, że to, co mówię, to jestem tego pewien i to prędzej czy później się sprawdza, bo inaczej jakbym czegoś nie wiedział, nie widział tego na własne oczy, to bym nie mówił, że tak będzie, tylko bomba atomowa może zatrzymać krypto. I to taka, że nie zostanie nic, że musiałaby wyjebać bombka, żeby, żeby zmiotło krypto, a to jest niemożliwe. Za dużo bogatych tego świata ma tam swoje Parę groszy. Za dużo osób się zaangażowało i angażuje się dalej i za dużo, za dużo krajów też patrzy już na to pod kątem adaptacji właśnie, żeby się jakoś połączyć z tą siłą cyfrowego pieniądza. I nie wychodzą na tym najgorzej. Wręcz przeciwnie, bym powiedział, że wychodzą na tym dobrze i każdy widzi, każdy, kto wszedł w to w odpowiednim momencie, wie, że na tym się nie traci. Tylko ci, co posłuchali jakiegoś jełopa, który im podpowiadał kup to, kup tamto, nie tłumacząc przy okazji tego, jaki jest cykl, ile trwa hossa, ile trwa bessa, kiedy to się zmienia, kiedy się zmienia na gorsze, kiedy na lepsze, potracili pieniądze. Nawet mam wśród nich paru kolegów, którzy potracili parę milionów i parę ładnych, dobrych milionów złotych na swoich nieudanych inwestycjach. I teraz nawet im wspominałem o tym, że mogą to odrobić, tak, tylko muszą zainwestować w to, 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 to i tamto, ale oni oczywiście nie chcą już drugi raz wchodzić do tej samej rzeki, bo ktoś ich zraził za pierwszym razem. Tylko że mówię, za każdym, jest, zawsze jest, pojawia się szansa, żeby odrobić straty, tylko trzeba być cierpliwym i czekać. Właśnie. A jak się jesteś niecierpliwy, to się naucz tradingu. No, jeden z drugim. Albo po prostu naucz się tego, co robisz, to będziesz może, posiadając pewną wiedzę, yy, żył spokojniej, spał spokojniej, bardziej cieszył się życiem i, i zobaczysz, jak wtedy ogromny jest profit na końcu, jak wytrzymasz. No. Miłego jeszcze raz, ja spierdalam, najlepszego. Zobaczcie, jaki on jest słodziutki. No jest taki cudny. To jest mój jaguar. Biały. <laughs> Dzień dobry. Jejku, jak łóżkami rusza. Ti, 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 pi, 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 pi. Mm, mamusia. Tak. Co to kurwa było? Marusia, słyszałaś? Co on odpierdala? Julek, Julian, Juluś.